Znam i to dużo przypadków osób, które uzależniły się od alkoholu, które stały się alkoholikami, tak, alkoholikami w kilka miesięcy. Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym poruszyć bardzo istotny temat związany z uzależnieniem od alkoholu dzieci i młodzieży. Tak naprawdę chciałbym powiedzieć o jednej bardzo istotnej kwestii, abyście zapamiętali to i to kieruję to zarówno do osób młodych, które oglądają ten odcinek, jak i może nawet przede wszystkim do ich opiekunów, tak, do rodziców, dziadków, do osób, które w ogóle mają kontakt z młodzieżą, którzy są wychowawcami młodzieży. Otóż, kochani, istnieje pewna zasadnicza różnica w konsekwencjach picia alkoholu u osób młodych, a u osób dorosłych, tak? Czyli u osób, które mają, nie wiem, 14, 15, 16 lat, a u osób już dwudziestoparoletnich. Oczywiście w obydwu przypadkach my w ogóle nie rekomendujemy picia alkoholu. Mówiłem o tym wielokrotnie, jeszcze raz powtórzę. Alkohol niszczy mózg, poprzez niszczenie tego mózgu doprowadza do rozchwiania emocjonalnego danej osoby, do występowania objawów depresyjnych, uzależnia, degraduje intelektualnie, no i z czasem doprowadza do śmierci. Mówiłem o padaczce poalkoholowej, tak? Mówiłem o majaczeniu alkoholowym. To są wszystko zgubne skutki picia alkoholu. Ale mało kto wie, moi drodzy, że kiedy alkohol stosuje się no, poza zupełnie okazjonalnymi sytuacjami, typu tam, nie wiem, raz na rok, tak? Czyli jeżeli ten alkohol się pije w miarę systematycznie, nie wiem, na przykład co weekend, prawda, albo kilka dni z rzędu przez osobę młodą, to do rozwinięcia uzależnienia alkoholowego może dojść w przeciągu, uwaga, kilku miesięcy. Znam i to dużo przypadków osób, które uzależniły się od alkoholu, które stały się alkoholikami, tak, alkoholikami w kilka miesięcy. Jeżeli osoba dorosła będzie pić alkohol, będzie nadużywać tego alkoholu, będzie to robić w sposób systematyczny, uzależni się, no różnie to bywa oczywiście, to są indywidualne jakby predyspozycje, ale to będzie zazwyczaj trwać kilka lat, tak? To może trwać 2 lata, to może trwać 4 lata, natomiast to będzie jakiś czas trwać. Ale jeżeli będzie to w udziale osoby młodej, to wystarczy kilka miesięcy. Ja sam miałem takie doświadczenie, że kiedyś miałem jakiś problem, byłem poza granicami kraju i Postanowiłem podarować komuś, to było w kraju, w którym była trudność z nabyciem alkoholu, w związku z tym przywiozłem butelkę whisky, postanowiłem podarować tą butelkę whisky. Koniec końców okazało się, że ta osoba wyjechała, no nie za bardzo miałem co z tą butelką zrobić, miałem tylko bagaż podręczny, w związku z tym nie mogłem jej zabrać z powrotem i pomyślałem sobie, dobra, no to może <laughs> po prostu wypiję to whisky. No i nie byłem zbyt zadowolony jakimś tam obrotem wypadków. Wlałem sobie, pamiętam, szklankę tego whisky, było to w środku dnia, wypiłem, poszedłem do metra, no i nagle po jakimś czasie zorientowałem się, że się czuję dużo lepiej, że poprawił mi się nastrój. Pomyślałem sobie, kurczę, no niesamowite, no chyba faktycznie to whisky tak zadziałało. I powtórzyłem to dwa razy, no i zorientowałem się, że to jest naprawdę niebezpieczne, tak? Że jeżeli mamy jakiś problem, mamy jakiś kłopot, czujemy dyskomfort i zaczynamy sobie poprawiać humor, to zaczyna nam to wchodzić w krew, tak? Akurat tak się złożyło, iż kolejnego dnia już rozbolał mnie żołądek, ponieważ nie byłem przyzwyczajony, że tak powiem, do spożywania systematycznego alkoholu, to śmieję się, że mój ciąg alkoholowy, który, jak powiadam, ograniczał się tylko do w zasadzie wypicia jednej szklanki, tak? To nie dochodziło do żadnego upojenia alkoholowego. No ale się zakończył. To pokazało mi też i to mi też uzmysłowiło, jak to łatwo popaść w uzależnienie, tak? Jeżeli mamy jakiś problem, jeżeli czujemy, że musimy się jakoś odprężyć, tak? Jeżeli nasze dzieci czy młodzi ludzie w naszym otoczeniu mają coś takiego, to naprawdę zaproponujmy im inne rozwiązania rozładowywania tych problemów, tak? Przede wszystkim psychoterapia, ale również sport, rozmowa, tak? Zarażenie jakąś pasją. Ewentualnie w kolejnym, że tak powiem, odcinku, w kolejnej odsłonie mogą być to leki, tak? Jakieś łagodne leki w monoterapii, leki takie jak SSRI, o których już tutaj mówiłem w poprzednich odcinkach. Ale absolutnie chrońmy ich przed alkoholem, ponieważ jeżeli będą leczyć te swoje stresy, a tych stresów przecież wiemy, iż młodzi ludzie mają w tej chwili bardzo dużo, poprzez alkohol czy poprzez narkotyki, to już, jak powiadam, w kilka miesięcy uzależnią się od alkoholu i tak naprawdę, słuchajcie, zostają tymi alkoholikami no, na całe życie, tak? Ponieważ ja pamiętam takiego młodego człowieka, który no, musiał, mając lat naście, o ile pamiętam, musiał przejść leczenie odwykowe w oddziale zamkniętym i kiedy przeszedł to leczenie, postanowił po raz ostatni, jak to się wyraził, napić się alkoholu. Poszedł do sklepu, kupił taką małpkę, no tam jest stosunkowo nieduża ilość wódki i tą małpkę wypił. Potem opowiadał mi, że następnie obudził się kilka dni później w jakimś tam rowie, czyli mówiąc krótko, Całkowicie stracił kontrolę nad sytuacją, tak? Całkowicie stracił kontrolę nad sytuacją, nawet nie pamiętał tego, jak później dokupywał te kolejne małpki, jak wprowadził się w stan upojenia, wszedł w ciąg, który trwał kilka dni i z którego otrząsnął się dopiero w jakichś dramatycznych okolicznościach. Tak może zareagować, proszę Państwa, mózg młodego człowieka, mózg, który się rozwija, prawda? Jeszcze osobnym problemem bardzo dużym jest tak zwany zespół FAS, tak? Czyli będę tam pewnie kiedyś poświęcał temu jakiś odcinek. To jest sytuacja, w której mózg płodu jest niszczony poprzez to, że matka spożywa alkohol w trakcie ciąży. Oczywiście takie osoby w późniejszym życiu w szczególny sposób są narażone na uzależnienie od alkoholu. Tak? To się nie oszukujmy, to samo się tyczy matek, które spożywają alkohol i karmią dzieci piersią. Tak? Takie zachowania są absolutnie, absolutnie niedopuszczalne. One wręcz gwarantują to, że takie dziecko, które było karmione przez pijącą alkohol matkę, będzie w przyszłości mieć bardzo duże problemy z alkoholem. Tak więc chrońmy dzieci przed alkoholem, przed spożywaniem alkoholu. Jeszcze opowiem o takiej historii, która się swego czasu zdarzyła na Podhalu. Tam dziecko, małe dziecko, kilkuletnie, zobaczyło butelkę z kolorowym płynem, napiło się troszeczkę, tam wypluło, no bo wiadomo, że dziecku nie będzie ten alkohol smakował, ale no, jakiś tam łyk, że tak powiem, pociągnęło. Ta niewielka ilość alkoholu doprowadziła do bardzo dużej senności, dziecko się położyło, weszło w stan autentycznego upojenia alkoholowego w ten sposób, że nie przekręciło główki, leżało głową do poduszki, ono się po prostu udusiło. Tak? Doszło do śmiertelnej intoksykacji alkoholem bardzo małego dziecka. To więc też pokazuje, że jeżeli mamy w domu małe dziecko, to bezwzględnie musimy pilnować, aby ten alkohol nie znajdował się w zasięgu ręki takiego dziecka, ponieważ dziecko może się napić tego alkoholu i to może mieć absolutnie zgubne skutki w przypadku małych dzieci. Nawet niewielka dawka alkoholu może być śmiertelnie toksyczna. To tyle. Bardzo dziękuję. Pamiętajcie o tym. Proszę o udostępnianie, proszę o w miarę możliwości komentowanie, lajkowanie. Jeżeli są jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.